Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Największym szczęściem fana futbolu jest obecność na meczach swojej ukochanej drużyny i możliwość rozmowy z idolami. Klub daje jedno i drugie. Oczywiście trzeba mieć w tej całej zabawie sporo szczęścia, by móc spotkać piłkarzy Śląska, ale kto szczęściu nie pomoże, jakoś tak to było. Wśród wszystkich kibiców, którzy nabędą abonament w terminie 12 czerwca, 18 lipca, zostanie wylosowanych 36 szczęśliwców, którzy będą mogli wziąć udział w przedsezonowej sesji zdjęciowej zespołu. Szczegółowy regulamin zabawy znajduje się na oficjalnej stronie Śląska. Do tej pory wylosowano 4 osoby. Tradycyjnie pierwszeństwo w zakupie karnetów dających możliwość wejścia na wszystkie 10 domowych spotkań Śląska w rundzie jesiennej T-Mobile Ekstraklasy mają ci kibice, którzy posiadali je w poprzednich rozgrywkach. Rezerwacje zostaną zniesione 20 czerwca, wówczas też będzie można zamówić abonament przez internet. W nowym sezonie na Stadionie Śląska wydzielony zostanie specjalny sektor rodzinny, na który pojawią się nowe wejściówki zastępujące dawne bilety rodzinne. Karnet na trybunę rodzinną kosztuje 236 zł. W dodatku upoważniać będzie do zabrania na spotkanie dwójki dzieci od 7 do 13 lat, które za karnet zapłacą zaledwie 10 zł. Na fanów czeka sporo promocji, wszystkie opisane są na stronie www.śląskwrocław.pl.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.